Co jest najważniejszym czynnikiem pozwalającym zwiększyć szanse na wygraną w sądzie?
Przekonanie sędziego lub arbitrów, że mamy rację. Niestety rzeczywistość nie jest tak kolorowa, jak przedstawiają to seriale prawnicze i płomienna tyrada pełnomocnika na sali sądowej rzadko kiedy sama w sobie jest w stanie zmienić bieg sprawy.
Co jest tym najważniejszym czynnikiem, który pozwoli nam wygrać?
Myślę, że są trzy takie czynniki. Dowody, dowody i jeszcze raz dowody. Z mojego doświadczenia wynika, że większość sporów to spory o fakty, nie o prawo. Zresztą z prawem pełnomocnik poradzi sobie sam. To, gdzie potrzebuje pomocy od klienta, to zebranie i wykorzystanie materiału dowodowego.
Tak, zwłaszcza w postępowaniu gospodarczym wszystkie fakty i dowody musimy powołać już na wstępnym etapie postępowania.
Dokładnie, zresztą pisanie pozwu to tylko część pracy pełnomocnika. To, co napisało się w pozwie, trzeba jeszcze wykazać i udowodnić. Trzeba zebrać e-maile, notatki, protokoły, trzeba zidentyfikować świadków.
Czy to jest łatwe?
Nie jest to ani łatwe, ani przyjemne. Tym bardziej dla klienta, który przecież zarabia pieniądze nie na prowadzeniu sporów, tylko na swojej głównej działalności. Na szczęście praktyka wykształciła mechanizmy, które pozwalają rozwiązać ten problem.
Tak. O tym i o innych istotnych kwestiach porozmawiamy na trzecim Kongresie Geoinżynierii i Budownictwa Podziemnego w Rzeszowie, który odbędzie się już 24 i 25 września. Serdecznie Państwa zapraszamy.